Dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, już pytam wyjaśnienia, dlaczego są odnowione narzędzia. Trochę się spaliłem w lawie. Dlaczego mam tak mały ekwipunek? Ponieważ przez przypadek przekonwertowałem świat na starszą wersję, co groziło tak naprawdę wyginięciem <laughs> itemów, które mam. No i musiałem je dołożyć na nowo. Tak, to jest ten powód, dla którego to zrobiłem. Słuchajcie, jaki dzisiaj jest plan? Bo ogólnie to niestety musimy porzucić ten projekt. O tam, pokażę wam z daleka, jakbyście nie widzieli poprzedniego filmu, którego w sumie was zapraszam. O tam. Nie możemy niestety ukończyć tego projektu. Znaczy możemy, ale nie teraz, ponieważ teraz mamy ważniejszy projekt, mianowicie Halloween. Dokładnie, za miesiąc będzie Halloween. I ogólnie trzeba się po prostu, jakby to powiedzieć, przygotować, tak? Trzeba tutaj Miesłowice ozdobić dyniami i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. To trochę potrwa. Dlatego musimy ogólnie po prostu... Pierwszy krok taki to jest zbierać dynie, tak? Bo dynie są tak naprawdę najważniejsze. W sumie to musimy też zrobić nożyce, żeby zrobić z nich krwawe dynie. Jak będziemy mieli krwawe dynie, to będzie lepiej. I ogólnie nie mam craftingu, bo straciłem itemy. Przynajmniej w jakiś sensowny bardziej sposób niż się spaliłem w lawie czy tym podobne. Ale dobra, musimy ogólnie zebrać drewno. Tak? Bo drewno jest ważne. Bez drewna nie da się zrobić w Minecrafcie praktycznie nic. Dlatego zróbmy sobie... No nie musiałem tego craftingu zrobić, ale weźmy sobie. I teraz będziemy szukać dyń. Tak, będziemy szukać dyń. Potem je też obskrobiemy. Takie małe poszukiwanko. Tylko mam nadzieję, że tu trafię. Najwyraźniej będę kombinował. Albo po prostu zginę, nie? Włączę sobie game rule'a i zginę. I to jest cheat, ale no... Nie zapisałem kordów, bo po prostu mi się nie chce. I nie umiem otwierać screenshotów. No, więc ogólnie świetnie. Why? Dlaczego? Kurczę, dlaczego? Co ja ci, gro, takiego zrobiłem?
Jest. No. Ja mam mało życia. Dobra, bardzo mało. Prawie 3 serca. Nie, ja... Ciszej. Przecież... Przecież to ogłuchnąć można. Oho, i już widzę największy problem. Czyli nie wziąłem łóżka. No to świetnie. Te golemy, skąd one się tutaj wzięły? Nie wiem, ja pamiętam, że wszystkie wybiłem. Ale dobre, przynajmniej będzie spokój. No halo. Jest takie coś, co się nazywa łóżko. Odgrodźmy się. Dobra, i weźmy to łóżko. Tak, to będą naprawdę długie dosyć poszukiwania tych dyń. To ja trochę pomiędzy odcinkami trochę też poszukam, nie? Żeby nie było. Ale... Dobra, już widzę, że powoli chyba wstaje noc. O, już jest noc. Dlatego idziemy spać. Bo trzeba rano wstać. I mamy kolejny dzień, chyba drugi. A nie, szósty. No bo wiecie, wyszedł nowe wersje i tak dalej. Nie, tak <laughs> trochę zepsułem. I teraz nie wiadomo, który jest dzień, ale myślę, że tam przetrwałem jakieś 27 dni, więc to jest szósty, więc myślę, że to 33 dzień. Tak mi się wydaje. Tutaj mamy w ogóle dżunglę, spoko. Okej, dobra. Jakąś taką dziwną trochę dżunglę. Co nie taka... Co to w ogóle jest za gras? I trochę jaskrawy mega. Matka, już boli w oczy. O, ten jest lepszy, ten jest przyjemniejszy. No i po prostu mam nadzieję, że uda się znaleźć jakieś dynie, tak? Chociaż jedną, żeby było, nie? Chociaż tyle chciałbym, no. Ma jednego hita. Jest niesamowite. Dobra, upolujmy też sobie przy okazji jedzenia, jakby nam się skończyło, bo za dużo nie wziąłem. Zaledwie stek. Stak! Ale by były jaja, gdyby to były steki, nie? Ale niestety nie. Niestety wziąłem schabowe. W sumie schabowe też spoko. Pyk, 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 pyk. Ale szybko się biega. Jak skaczecie, to szybciej biegniecie.
Nie próbujcie tego. Super, naukowo poszedłem. A, to fajnie, Kacper. Bardzo podoba mi się to. Ona chciała mnie zamordować. Dobra, jaka spryciula. Super, jeszcze łopatą se liście zniszczyłem, nie? Genialnie, po prostu. Jak ja będę tak ciągle krążył w kółko, to mi się wydaje, że ja nigdy tych dyń nie znajdę. Ja wiedziałem, że siekiera tyle zadaje. No 9 atak damage'a, więc wiem, że na pewno owce rozwali na hita, ale świnie? O. Tego nie wiedziałem. Czy to zmienili? No 9 atak damage'a, no to nie wydaje mi się. O, widzowie, patrzcie. Czekaj. Tam gdzieś jest res tego world spawna. Wiecie, o co chodzi. Jakbyśmy sobie zniszczyli łóżko, nie? To byśmy się odrodzili właśnie tam. Dobra, skaczę po tych drzewach jak Tarzan i nadal szukam tych dyń. Ja wiem, że dynie będzie naprawdę ciężko znaleźć. Zatem dynie to nie jest jedyny <laughs> cel. Musimy między innymi zrobić też takie bardziej ciemne wszystko. Tak, tak domy bardziej takie mroczniejsze zrobić, nie? Oczywiście w Halloween będzie film. O ile się uda zrobić, nie? Bo jakby się nie udało, to bym się wkurzył mega. Też w Halloween ogólnie są te zombie i szkielety z dynią na głowie. <laughs> Więc mógłbym je pokonać po prostu. Ale nie wiem, czy to by się zaliczało. Dobra, no na pewno kurczaka zabiję na hita, tak? Już nawet to łatwizna będzie dla mnie. Chociaż drapanie się na szczyt tej góry nie będzie takie łatwe. I ja. Cześć, chciałem ninja zrobić. Ninja! No. Zbieram sobie żarcie. Ta wyprawa będzie długa. Ta wyprawa będzie długa. Oczywiście to jest taki najważniejszy cel, no bo wiecie, no Halloween bez dyni to nie Halloween.
Jest! Let's go! Nie wiem, jak się robi te świecące, ale może się dowiem, nie? Jest, ja nie sądziłem, że to będzie takie proste. Co to jest w ogóle? A, nasiona. Dyni. To można zasadzić i będziemy mieli jeszcze więcej. Ale epicko. 20 tych, nie? 6 już dyń mam. Ja nie zdawałem sobie sprawy. Wiecie, co by się stało, gdybym kliknął lewy przycisk myszy? Wiecie. A ja nienawidzę wilków. Tak. Możecie mnie już odunsubować. O! Widzicie dlaczego? Właśnie dlatego, że zabijają owce bez żadnego powodu, tak? Bo ja mam powód, tak? Muszę zebrać jedzenie. Ale one tego powodu nie mają. Co jest okrutne. Trochę więcej by się przydało tych dyni, tak? Że problem jest w tym, że dynie są bardzo rzadkie i mała jest szansa na to, że się dwa złoża, że tak powiem, nie wiem jak to się nazywa, dwa złoża dyń będą obok siebie, tak? To jest raczej mało prawdopodobne. Ale ty, ja nie sądziłem w pierwszym odcinku dynia. Z tego projektu. Oczywiście. Widzowie, my mamy chyba jakiegoś farta mega. Ale fajnie, ty, widzowie, naprawdę, to jest najszczęśliwszy odcinek w historii tego kanału. Co to? To ja farmy nie muszę robić w takim razie. A dobra, te są już obskrobane, wykrwawane. Czekaj. No tak, wykrawana dynia, tak. Ile nasionek będzie też z tego? Dobra, 22. Ciekawe, czy się uda jeszcze więcej, bo... Czekaj, aż se wam seeda podam. O, to jest seed, widzowie. To jest seed tego świata. Jeżeli lubicie dynię, to to jest idealny wręcz seed dla was. Ty, w ogóle tutaj jest taka budowla w powietrzu. Magiczna budowla. Dobra, czasami nawet piasek potrafi być w powietrzu. Tak. Prawa fizyki Minecraftowego zostały oficjalnie złamane.
Dobra, zobaczymy, czy jeszcze więcej się uda. Ja bym tak chciał tak może tych dyń. To by było coś, nie? Albo jeszcze jedno złoże daj mi. Dobra, jeszcze tylko jedno złoże. Pewnie jakiś tam pominąłem, nie? Bo ja nie jestem taki ten. Taki cwany. Ale może się coś uda jeszcze wykombinować. Jeżeli nie, no to w sumie to 22 to też jest całkiem fajna ilość. Tak? Prawda? No właśnie. Co? Co? Z jakim cudem ty tak dużo życia masz? Gościu. Tylko krytykale mogą zabić kurczaka na hit. Ty. A nie, bo ja mieczem byłem. To też w sumie dlatego. Dobra, skoro ja się tak kręcę w kółko, no to znalezienie... Dobra, słuchajcie, ja sobie tutaj troszeczkę przyczytuję, dobra? Ale tylko z jednego powodu. To by było tyle. Tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. I pa. Minecraft! Czemu mi to robisz? Przynajmniej dynię mam.